Pamiętacie, jak opowiadałem wam kiedyś o genezie rasy ludzkiej w Marvelu i o tym starym kanonie, i o tym nowym kanonie, i o tym, że ten stary, w którym za wszystko odpowiadają Celestiale, teoretycznie da się jakoś logicznie pogodzić z tym nowym, ale nie do końca ten nowy da się pogodzić z nim samym? Wspomniałem wtedy, że w genezie Starbranda, tego sprzed milionów lat, pojawiają się dewianci, którzy teoretycznie powstali po pierwszej właściwej wizycie Celestiali, gdzie jest obecny już Starbrand jako Starbrand, no a ta geneza dzieje się w momencie, w którym Starbrandem jeszcze nie jest, czyli wcześniej, i mimo to są tam dewianci, którzy są wynikiem działania Celestiali według starego kanonu. No to dzisiaj pogadamy sobie właśnie o tym komiksie, w którym pojawia się ten kontrowersyjny zeszyt. Ponieważ przedmiotem naszego zainteresowania będzie tom 6 Avengers od Jasona Aarona z podtytułem Powrót Gwiezdnego Piętna. Czajcie, Gwiezdne Piętno, Starbrand. No i teraz dla tych wszystkich, którzy zastanawiają się, who the fuck is Starbrand? Krótko i na temat, to taki super, bardzo potężny bohater, który pochodził z marvelowskiej inicjatywy New Universe. Tam superbohaterowie powstawali w wyniku takich fenomenów nazywanych białymi wydarzeniami i został do Ziemi 616 zainkorporowany w pewnej wersji w runie Hickmana. W tamtej historii miał funkcjonować jako planetarny system obronny stworzony przez budowniczych, czyli taką bardzo starą rasę. No i Starbrand pojawia się w składzie Avengers sprzed miliona lat. Tyle tylko, że tam wygląda bardziej jak Hulk, ale nie chcieliśmy używać Hulka. No bo w sumie trzeba by było wejść w spór z Alem Ewingiem, który równocześnie pisał Nieśmiertelnego Hulka, więc mogłoby być trochę kwaśnie. Jakby mu na przykład Aaron dopisał Hulka istniejącego w prehistorii. Na etapie już tomu piątego, czyli wyścigu upiornych jeźdźców, mogliśmy się zorientować, że jeżeli chodzi o run Aarona w Avengersach, to idzie on w kierunku takiej niezbyt tłumaczącej coś, ale bardzo rozrywkowej historii, pełnej rzucania w nas różnymi motywami. Tutaj w sumie nie będziemy za bardzo odchodzić od tego utartego modelu. Nie jest to do końca Jason Aaron, jakiego dotychczas doświadczyłem. Wręcz jakbym dostał niektóre z tych zeszytów i ktoś kazałby mi je przeczytać i zgadnąć scenarzystę, to nie zgadłbym, że to Jason Aaron. Ale ma to swój nieskomplikowany urok. W tym konkretnie tomiku uświadczycie zeszytów numer 26 do 30. 26 to jest ten zeszyt dość kontrowersyjny, bo jest tam taki ogród Eden, tylko homogenizowany, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Jeden z jego mieszkańców później zostaje Starbrandem, co ciekawe, jako postać, która nie była jeszcze Starbrandem, nie był jakiś wielki wściekły. A szczerze powiem, od początku tej serii, jak widzieliśmy Starbranda w jego ostatecznej formie, to myślałem, że to jest po prostu jakiś neandertalczyk, który dostał moce Starbranda, bo przynajmniej wcześniej moce Starbranda nigdy nie powodowały, że stajesz się tak jakby Hulkiem, ale co ciekawe, w genezie Starbranda Aaron dopisuje, że ten Starbrand to jednak nie jest pierwszy Starbrand, ponieważ pierwszym Starbrandem był T-Rex. Dobrze słyszeliście, dinozaur był pierwszym Starbrandem. I to jest taki trochę znak rozpoznawczy tej serii i konkretnie tego tomu, że łączymy ze sobą rzeczy, które w teorii są czadowe w składowych, więc jak je połączymy, to powstanie coś jeszcze bardziej czadowego, jak na przykład Thor, który wygląda jak przedstawiciel rasy Brood. No i wracając do dnia teraźniejszego, okazuje się, że w jakiejś kolonii karnej nastąpiło ujawnienie się, tytułowy powrót Gwiezdnego Piętna.
I poza borykaniem się z nową wersją Starbranda, który nagle chyba nie jest planetarnym systemem obronnym, bo nagle jest u Shi'ar, chyba że jest ich planetarnym systemem obronnym i każdy ma własny system obronny w postaci Starbranda. Nie wiem, nie pytajcie, Aaron tego nie tłumaczy w ten sposób, tylko bardziej twierdzi, że jest to pewnego rodzaju antidotum na skażenie planety Celestialami. W każdym razie, kontynuując tradycję, że do składu Avengers będą przyłączały się kolejne osoby, no to tym razem będzie to Czarna Wdowa. Ładnie też wesoły klub Heraldów Galactusa, więc można powiedzieć, że rzeczy będą się dziać. Rysowniczo różnie, ale z przewagą prac Eda McGuinnessa. Ja jestem trochę sceptyczny do jego przedstawiania postaci, bo wydają mi się tak subiektywnie, nienaturalnie napompowane. Podsumowując, spektakularnie z przytupem, no i możecie czerpać z tego jakąś czytelniczą radość, jeżeli nie spodziewacie się zbyt wiele. A już w kolejnym tomie dokulaliśmy się wreszcie do eventu Era Khonshu. Wszyscy fani Moon Knighta w tym momencie wiwatują. Niby wszystko fajnie, ale na tym etapie powiem tylko tyle, że może lepiej nie stawiać sobie co do tego kolejnego eventu poprzeczki oczekiwań zbyt wysoko. I też możecie bawić się całkiem nieźle. Chociaż powiem szczerze, jak czytałem pierwszy raz Erę Khonshu, to byłem w paru miejscach mocno zirytowany.